Yo, cześć, siemano, mano lewo w górę, ja jestem FIGHTERv13, a dziś zapraszam was do kolejnego odcinka z GTA San Andreas i dziś zrobię sobie misyjkę z pływaniem. <clears throat> Około trochę sobie hajsu zrobiłem, jak zauważyliście, mam prawie 100 kafli. <clears throat> I moi drodzy parafianie, chciałem sobie zrobić misję na HPK, nie? <clears throat> Ale myślałem, że tam jest 10, nie? Że 10 trzeba zrobić, a potem już na lajcie, nie? I się pomyliłem to dość ostro. <laughs> Chyba 20 trzeba zrobić, 10 patrzę, 11 lajcie, myślę, o shit. Dobra. Nie, nie, puść. Tam widzę motorbikę. Shit. 900? Chyba tak. Come on. No shit. No na dwóch wydechach. Piękno. Cyk, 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 cyk. Nie wiem, czy zauważyliście, ja jestem bardzo teraz umięśniony, tak syto. Spędziłem kilkanaście dni na siłowni, tyle wygrać i ziomuś. <laughs> Nie, żartuję. Stwierdziłem sobie, a może by tak sobie wpisać kod na mięśnie? Wygląda tak bardziej pro elo. Dobra, gdzie my sobie to zostawimy? Bierzemy misję Wodny Szturm. Tyle wygrać. Wpadam w panikę. Poza tym przeżyłem mnie węgorze i kałamarnice i wodorosty i... Ok, koleś, rozumiem. Wiem, że próbuję znaleźć wymówkę. Słuchaj, CJ, potrzebuję kogoś spoza triady, komu mogę zaufać. Bra, powiem wprost. Bro, to powinno być. Chcę, żebym pływał w brudnej wodzie, unikając małych, brązowych, galaretowatych, coś tam, coś tam i położyć wszystko co jest negatywnie. Słuchaj, człowieku. Gdy byłem dzieckiem, pływałem w Santa Maria. I pewnego razu kondom przykleił mi się do twarzy. <laughs> Takie przeżycie pozostaje na całe życie, uwierz mi. <laughs> Możesz czegoś przyznać. Ja jestem ślepy. Nie! Ej, no seriously? Jesteś ślepy? Nie pierdol. <laughs> Wyćwiczyłem pozostałe zmysły do tego stopnia, że zauważyłem, w wodzie było bezużyteczne. Rozumiem. Dobra, Woody, wyluzuj, wystarczy tego nawijania. Słuchaj, zrobię to.
Ostatnia rzecz. Wiesz, że jestem czarny, tak? I że nie jestem Chińczykiem? Jestem ślepy, kar, a nie głupi. <laughs> Love bo. Dobra, cykamy od razu. Doki są drugą stronę. Sobie. Pięknie. Przejdziemy sobie tędy. Shit ściana. Udało się. Shit ściana. Tego już nie mogłem przewidzieć, ziomuś. Ściana shitem, to też jest ściana. Dobra, jedziemy tu. Do góry, nie do dołu. Do góry, do góry, do góry, tak, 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 malina, ciągnij, ciągnij. Świetnie, udało się. Dobra, malinujemy. 4 minuty, za nami prawie 5. Tu są doki, świetnie. Wow, holy shit. <laughs> Tego bym się nie spodziewał. Świetnie, dobra. Co teraz? Ten, na którym można położyć pustkę, jest zagryziony na redzie. Na redzie? Będziesz musiał popłynąć, żeby... Spocza. House party. Popłyń do tankowca i wejdź na jego pokład. Spoko! Not problem to me, dude. Zblokowana jest tu. No, please. Okej. Troszkę tlenu powinienem odzyskać. Okej. I malinujemy. Podnieś nóż leżący na dole jaskini. Co na dole jaskini robi nóż? To jest ciekawe i zasadnicze w sumie pytanie. <laughs> Co on tam robi w ogóle, ty? Czekaj, muszę złapać oddech. Tak, harpa derpa. Przydałby mi się oddech, nie? <laughs> Tak w razie W. Dobra.
O shit. Może mi zabrać coś HPK w sumie. Shit, shit, shit. Uff. Chyba więcej pieniędzy łodzie patrolowej, jeśli zauważy drogę, aby je zgubić. Muszę się wrypać pod wodę i dotrzeć do tych krzaków. Którzy mnie zauważyli. O shit. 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 Holy snap. To, pewnie. Ah, shit. Shit, shit, shit. Dawaj. Jaki Żyd? O. No. No patrzcie, jakie to jest chamskie. Telefon wtedy, gdy akurat potrzebuję nacisnąć F. O, to jest to. Give me your car, bitch. Now. Wbijaj, ziomuś. Dobra, jedziemy w takim razie jeszcze raz zrobić tę misję, już przynajmniej wiem, o co w niej chodzi, nie mogę się tutaj zauważyć, kurwa, ziomuś. Ale driftem. O shit. To było troszkę niespodziewane. Dobra. Dobra, bierz, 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 bierz. Szybko sobie przeskipujemy, tak, wsiadam do tego. This is my Furezo. My Furezo, this is Rezo. W sumie to można by było przejechać to tak, że jechać prosto. O shit. I potem skręcić gdzieś w prawo, żeby dojechać do tych doków. Hum! To nie jest zły. Lecz... A nóż widelec, lecz się nie leczy. Pięknie, driftem. Wyprzedzam, podwójne ciągło i tyle wygrać. <clears throat> Shit, ale go pacłem. Tu, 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 tu. Ja wiem, co ja mam zrobić. Dzida. Okej. Okej. Dobra, widzę. Dalej.
Im szybciej będę się wynurzał, tym szybciej zyskam coś tlenu, nie? <laughs> Takie harpe derpe, dobra. Tu. Do góry, malina, ciągnij! Yeah, dobra. <gasps> Tu sobie już teraz poczekam, aż mi się doduje całe HP. Całe powietrze. Podbiegnę sobie tu jak najbliżej. I teraz. Niżej. Pojemność płuc wzrasta. Yeah. Czyli troszkę dłużej będę wytrzymał pod wodą chyba. Niż teraz. Oby, oby tak, oby, oby. Dobra, do góry, do góry, do góry, do góry. Shitten. Udało się. Fucking random, ale to się nie uda. Aj! Nóżka. I pyk nóżkę. Nie no, shitten. Wpieprzamy się tam. Dosłownie tu. Dobra, tyle wygrać. This is not cool, dude. Shit. Arrgh. Muskulatura mi spada. Yeah. No nie widzisz mnie. Ja cię! Idziemy do Z. To misję zrobię sobie poza tym odcinkiem. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę. Stój. Ja się wyrpałem? Nie. Życie. Jeszcze cię przejadę. Dobra, u Z przynajmniej nie ma akcji, więc możemy jechać do Z w sumie. Ja cię sunę. Dwa razy próbować, dwa razy zginąć. Muszę kupić ammo do snajperki. Już wiem, jak je zniszczę.
Wy już wiecie jak? Jeszcze nie, to się ustawię za snajpierą i po prostu będę ich musił wszystkich na snajpierze. Tyle. Sekundantem. Okej, biorę. Ogólnie kojarzę, o co w tym chodziło, ale... Dobra. Shiten. Goblin Breaker cię przeprowadzi przez dróg. Jeśli aby go... To jest zryte, muszę się tego po prostu przyzwyczaić. Shiten. No, leć, leć, tu. Tu, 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 tu. Tu, do góry. Malinuj. Dobra, wiem już, biorę. No, do przodu. Dobra. Lecimy teraz po kładkę, bo nam będzie potrzebna prawdopodobnie. Z tego, co tam widziałem. Ło, do góry. Na dół. Dobra, i lecimy. No, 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 no. Uda mi się chyba. Dobra, co teraz? Shit, hamulcuj. Co za debil, do góry. Why? Who is next? No, shiten, shiten. Do góry i do przodu, dobra. W tą.
Dobra, ciągnę malina. Jadę do ciebie, zią. Spokojnie, zią. What I am not... Czemu ja trafiłem? P, P. <clears throat> No ciąg... <clears throat> Zakrztusiłem się. <clears throat> Shit. Carl, move it barrel. On tak cały czas tu gada. Dobra, lecę po kładkę, bo prawdopodobnie będzie mi tu potrzebna. Nie wiem, czemu mi się tak wydaje, ale mi się tak wydaje, więc lecę po kładkę. <laughs> Przesuń tę beczkę. Zarazią. Nakręcaj, dobra. Ziom, o mnie się nie bój, ja tam za chwilę dojadę. Cię. Tu, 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 tu. Jezu, jaka ta gra jest chora. Jezu! No już się jaram, no to. Po waflu. Po waflu. No lecę, ziom. Spokojnie, ziom. Lecę, no. Co się przejmujesz, Iwan? Shitten. Ciąg do tyłu. Nie, nie, do góry, do góry, do góry, ta. Tu, do dołu. Ja cię. No nie. Ach. Jest. Dobra.
Shiten, pokładka. Nie mogę jakoś... O, widzisz. I ja lecę. No, do dołu! Jaki... Ach, nienawidzę takich misji, po prostu denerwują mnie. Aj, ty, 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 no, no, diomuś. Dobra. Malinuj. Shit! No, tu, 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 o, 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 no, no. Tak, pięknie, do dołu. Do przodu, nie do dołu. Nie, jeszcze tego mi tu brakowało. Och, udało się. Dobra, weźmy tę beczkę. Dobra, i lecimy po bombę. <clears throat> Bo prawdopodobnie będzie to tam gdzieś. A, shit! Ale musimy już zakończyć światem. Ale raczej mi się uda to zrobić, więc sobie poza odcinkiem. O, tak jak tamtą misję. Jezu, do przodu! Kur... Nienawidzę takich chujowych misji. To są takie chujowe misje, że ja pierdolę. Dobra, więc komentujcie, subujcie, łapkujcie. Odcinek był średni, ponieważ dostałem tam przy morzu, moście, nie wiem. Jezu, co ja wziąłem? Miałem wziąć bomba, wziąłem deskę. Dobra, komentujcie, subujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, do zobaczyska. Yo!